Aleksandra Kwaśniewska pokazała zdjęcia ze ślubu. Uwagę zwraca jej suknia i radość rodziców. Aleksandra Kwaśniewska postanowiła uczcić wyjątkową okazję i pokazała zdjęcia ze swojego ślubu. Na pierwszym planie zachwycająca suknia i niesamowita radość, która udzieliła się wszystkim gościom, a zwłaszcza rodzicom. W tym roku prezenterka i jej mąż obchodzą okrągłą rocznicę. Aleksandra Kwaśniewska to jedna z najbardziej lubianych i wzbudzających powszechną sympatię osobistości na Instagramie. Internauci doceniają poczucie humoru i dystans, a wiele osób właśnie dla niej ogląda program Miasto Kobiet w TVN Style. Córka byłego prezydenta doskonale odnalazła się w mediach, a ją odnalazła miłość. Dziś tworzy szczęśliwe małżeństwo z docenianym artystą Kubą Badachem. Właśnie obchodzili kolejną, okrągłą rocznicę, a gwiazda postanowiła uczcić tę wyjątkową okazję, wspominając jeden z najpiękniejszych dni w ich życiu. Oszałamiająca Aleksandra Kwaśniewska w białej sukni. Zdjęcia ze ślubu gwiazdy wprawiły fanów w zachwyt. Utalentowany kompozytor i piękna córka prezydenta poznali się kilkanaście lat temu. Gdy wschodząca wówczas gwiazda brała udział w trzecich edycji Tańca z Gwiazdami. Właśnie tam Aleksandra Kwaśniewska nawiązała znajomość z muzykiem Adamem Sztabą, który zaprosił ją na domową imprezę. Spotkanie przyszłej pary miała zaaranżować sama Dorota Szelągowska, ówczesna partnerka pianisty. Okazało się, że ekspertka od aranżacji miała także rękę do swatania. Kilka lat później, w 2012 roku media ogłosiły, że córka Kwaśniewskiego wyszła za mąż. Ślub odbył się 22 września 2012 roku w Kościele Polowym Wojska Polskiego. I choć młodzi nie chcieli, by wydarzenie urosło do rangi narodowej sensacji, musieli wreszcie pogodzić się z tym, że nie mają co liczyć na spokój i prywatność. Na szczęście narastające plotki i doniesienia nie wpłynęły na ich relacje, kilka dni temu obchodzili swoje cynowe gody. W rocznicy Aleksandra Kwaśniewska w swoim niepowtarzalnym stylu pochwaliła się tym imponującym wynikiem. Nieśmiało nadmienię, że niepostrzeżenie stuknęło mi wczoraj 10 lat mariażu z tym Ancymonem i licznik bije, oznajmiła radośnie.
Na Instagramie wylądowała cała galeria zdjęć. Fani podziwiali, małżonkowie wspominali, a goście weselni odświeżyli pamięć. W tym zaszczytnym gronie znalazła się m.in. Natalia Kukulska czy Borys Szyc, a także, oczywiście, była pierwsza para Rzeczypospolitej. Szczęście aż biło z twarzy Aleksandra i Jolanty Kwaśniewskich. Na widok tych niezwykłych, czarno-białych kadrów aż trudno się nie uśmiechnąć. A sama panna młoda wyglądała wprost kwitnąco w eleganckim kołku i skromnej, białej sukni z delikatnym, koronkowym gorsetem.